Witajcie, witam na kanale Wędkarstwo Rzeczne Janusz. Jestem na rybkach nad rzeką Wisłok. Tak ona wygląda. Na razie nic nie bierze na gruncika. Może później coś, ale to dopiero wiosna. Jeszcze zimowa woda. Trzeba jeszcze poczekać. Tak moja woda wygląda, rzeka. No i zapraszam na ten kanał mój Wędkarstwo Rzeczne Janusz. I miłego.